Krótki filmik z Good Cake'a, bo chciałam Wam pokazywać, jak zrobić najlepsze bite śmietana. Um, no, jest prosta sprawa, ale dobra konsystencja jest bardzo ważna i ma różnicę na wygląd ciast. E, czyli tak, tutaj mamy czterysta mililitrów e, śmietana kremowa, to znaczy trzydzieści albo trzydzieści sześć procent procentowana. I tutaj chyba dla Was to nie jest bardzo widoczne, ale um, mam dwie e, kopiaste łyżki cukier puder i tutaj troszeczkę skrobie ziemniaczane, bo to właśnie pomaga e, do konsystencji. A więc tak, dajemy trochę przez sitko i potem będziemy ubić, aż to mamy fajną konsystencję. Więc daję trochę ty, ty cukier, połowa, ubiję i potem będziemy dodawać resztę. Ubiłam za kilka minut i właśnie już jest, jesteśmy w momentach, kiedy ta konsystencja jest coraz gęstsza. I po angielsku mówimy właśnie, że to jest taki crease, nie wiem, taki krawędź albo coś, ale kiedy um, ubijamy, to jest zdecydowanie widoczne, więc proszę sobie um, oglądać. No właśnie. A w takim momencie możemy dawać a, druga połowa. No i wcześniej mówiłam bardzo nieprecyzyjnie, że używam trochę skrobie ziemniaczanej i to znaczy um, łyżeczka. A ważne też jest, że kiedy macie elektryczne mikserka, um, <laughs> włożyć te ciapeczki do śmietana najpierw, bo jeżeli tak robicie, no właśnie to będzie taki disaster. I zawsze możemy spróbować z łyżką, czy to zatrzyma śmietanę, jak widzimy. A to jest bita śmietana. Smacznego. Jeżeli podobał się Wam ten film, proszę pamiętać o subskrypcji i łapce do góry, thumbs up. Zapraszam Wam serdecznie na warsztaty Good Cake, co organizujemy tutaj w Gliwicach. W każdą sobotę informacje na naszej stronie w w w kropka good cake kropka p l. Zapraszam serdecznie.